Magda Gessler już nie może doczekać się, aż zostanie babcią. Jej syn postanowił uszczęśliwić ją równie mocno, dawkuje emocje nie tylko gwieździe TVN, ale i wszystkim fanom. Syn Magdy Gessler zdobył się na szczere wyznanie. Znana restauratorka od pewnego czasu jest wręcz cała w skowronkach. Magda Gessler już nie może doczekać się, aż przywita na świecie wnuka lub wnuczkę. Chętnie nazywa siebie babcią i snuje piękne wizje wprowadzania potomka w kulinarny świat. Jak się okazuje, restauratorka ma kolejne powody do radości. Tadeusz Miller, pierworodny syn Magdy Gessler, zdradził pewne szczegóły również dotyczące założenia rodziny. Ze swoją partnerką, Blanką Zawadą, są razem już 13 lat. Miłośnicy kulinariów i zwierząt chyba do tej pory nie planowali powiększenia rodziny, ponieważ w rozmowie z Faktem Tadeusz Miller zdradził, że to ciąża jego siostry zainspirowała go do bycia tatą. Z nutką tajemnicy wypowiadał się o niedalekiej przyszłości. Magda Gessler zostanie babcią gromadki wnuków? Dziennikarze byli zaskoczeni, kiedy syn Magdy Gessler zdradził, że dziecko nie musi nosić jego genów. Padła kwestia adopcji. Skłaniałbym się ku adopcji, jestem zdrowy i nie ma żadnych przeciwwskazań, żebym miał swoje biologiczne dziecko. Ale na świecie jest tyle niekochanych dzieci, że mam dużą potrzebę podzielenia się z nimi miłością, mówił Tadeusz Miller w rozmowie z dziennikarzami Faktu. Dziennikarze dopytywali się, co w takim razie ze ślubem? Syn Magdy Gessler potwierdził, że owszem, jest to coś naturalnego w przypadku osób darzących się szczerą miłością, ale wraz z partnerką nie mają czasu, aby zająć się tak złożoną uroczystością. Źródło: Fakt. Następny artykuł.